Cześć, z tej strony Maniek, a ja witam Was na kolejnych przygodach z League of Angels. Będzie to bodajże chyba już odcinek trzeci. Włączymy ją. A w poprzednich starałem się Wam nakreślić rolę postaci w tej grze, czyli upgrade plus rzeczywiście dokupywanie różnych tam rzeczy, czy trenowanie. Co dzisiaj bym chciał? No, w dalszym ciągu pojedziemy tą ścieżką, bo naprawdę temat jest, tak jak wspominałem wcześniej, dosyć obszerny. Ale tutaj na świeżo się zalogowałem, więc po części zboczymy troszkę z kursu i pokażę Wam, jak wygląda standardowy dzień z życia gracza właśnie w tą grę. No, po zalogowaniu, jak widać, mamy podświetlone tutaj takie wszystkie te aktywne ikonki na taką czerwoną kropeczkę, znaczy, że coś w nim jest do zrobienia. Zacznijmy może od losowania, które już Wam tłumaczyłem, na czym polega. Raz dziennie. Zobaczymy, co dostaniemy. Proszę bardzo, krwawa baronowa, tak?
Please forgive my thoughtlessness, but I must have some blood.
A, co prawda na drugiej gwiazdce, więc tutaj trzeba by było się pokusić o dosyć mocne kokszenie, że tak powiem, żeby ją wbić na lepszy level, ale ciekawa postać. Dzięki śliczne. Jak widać, można trafić fajną postać. Na początkowych levelach ma to znaczenie, potem jak wylosuje się rzeczywiście dwójka, nie robi nam większego znaczenia, tak jak mówiłem. Kolejny. Poczta. No tutaj dostajemy od producentów, można powiedzieć, tej gry z automatu, tak prawdę powiedziawszy, zależny od tego, jakie są eventy, czy jakieś tam, powiedzmy, potyczki. Zobaczymy, co dostaniemy dzień dzisiejszy. No proszę, no, ofiarowali nam dosyć pokaźne gifty. 1200 chociażby Arena Points to jest dosyć fajny prezent. No i 19 skrzynek. Potem Wam pokażę, jak się otwiera skrzynki. To dzięki, nie chcę nic więcej. Dalej. Sprawdźmy tutaj. Codziennie, jeżeli będziemy się logować, to dostaniemy też jakiś prezent. No proszę. 2, 3, 4, 5 dzień. No, jak widać, tutaj jest 64, tylko że no nie zawsze człowiek się loguje codziennie. <laughs> No dobra, takiego czegoś jeszcze nie miałem. Wylosowałem krwawą baronową. Jak widać tam w kartach. No tutaj się powtórzyła, ale w związku z tym, że się powtórzyła, no to dostałem 18 sztuk do upgrade'owania jej gwiazdkowego, czyli tak jak tłumaczyłem Wam w poprzednim odcinku. <laughs> Okej, no to zaraz może na trójkę ją wbiję, to też by było ciekawe.
No za każde sprawdzenie dniowe to też się dostaje tutaj super takie, można powiedzieć, jakieś gifty. Także warto tutaj też wchodzić. Konta premium nawet nie odwiedzam. VIP chesty, wiadomo, o co chodzi, dzięki. No i codzienne eventy, tak? Tutaj najlepiej wejść pod koniec naszego grania, bo z każdą minutą spędzoną w tej grze dostaje się jakiś prezent za event, czy tak właśnie za questy, czy jakieś inne tam, że jak postać jakąś się zupgrade'uje, dostaje się rzeczywiście jakieś prezenty i wtedy wejść najlepiej pod koniec dnia w te eventy. No ale mniej więcej pokażę. No tutaj mamy zalogowanie się, tak? No to zbieramy. A to też oczywiście tłumaczyłem, na czym polega. Te Angel Pointy też bardzo fajna sprawa. No i potionki. Kolejna rzecz. O, i dzisiaj bym właśnie chciał wytłumaczyć Wam, o co w tym chodzi. Kryształy, czyli runy, służą też do upgrade'owania postaci, a zaraz do tego dotrzemy, o co w tym chodzi. Coś jeszcze więcej mamy? No zobaczcie, ile tego tutaj jest. No, za codzienne logo, tutaj login dostałem dzisiaj. Tak prawdę powiedziawszy, tego dosyć sporo jest. Na razie jeszcze nic. Jeżeli coś będzie aktywnego tutaj, no to wiadomo, będzie podświetlono czerwoną kropką. Co jeszcze świeci nam się? Za questy. Aha, Baron's Daily Reward, czyli tak prawdę powiedziawszy, za to, że dotarłem do tego dnia, no to dostaje się znowu prezent. Prawdę powiedziawszy, ta gra od samego początku, producenci to przewidzieli, żeby nagradzać rzeczywiście za byle co. Ja lubię takie rozwiązanie, ponieważ to tak no, zostawia na dłuższy okres gracza przy sobie, potrafię to zrozumieć. Oni tak stopniują te prezenty, czym dalej w las, to oczywiście tego jest mniej, no ale w natłoku tych wszystkich gier w dzisiejszych czasach to też trzeba dobrze wyważyć. Za dużo prezentów to jest niedobrze, ale za mało to też jest niedobrze, bo znowuż gra zrobi się za trudna, tak? No, w przypadku League of Angels, no potrafili wypośrodkować to, także naprawdę no mnie ta gra przykuła na dłuższy okres czasu. Jeżeli ktoś rzeczywiście umiejętnie potrafi tutaj pograć, no to będzie czerpał dosyć duże profity ze zbieractwa, że tak można powiedzieć, tych wszystkich rzeczy. No jak widzicie, na górze 4268 mam tych kryształów, co rzeczywiście dosyć duże pieniądze się płaci, chociażby za 1000. Czekajcie, wezmę to, zbiorę wszystko. No, dosyć dużo pieniędzy. Te runestone to są też bardzo ważne kwestie. No i kolejne, no to też jest zbierz 30 herosów, no to już 30 mam, wow, no to już rzeczywiście. A też dostaje się No, to są bardzo ważne runy, bez których rzeczywiście w późniejszym okresie nic się nie zrobi. Pokażę Wam mniej więcej, ile kosztuje dokupienie kryształów. Możecie sobie zobaczyć, jakie są ceny. 10 baksów za 1000 kryształów. A uwierzcie mi, że zebrać do 50 levelu, jeżeli się nie będzie wydawało na głupoty, a 5000 czy 6000 kryształów, to nie jest tak ciężko, ale podejrzewam, że no właśnie od tego 60, czy jak ja teraz mniej więcej zaczynam, to się zaczynają schody. Dlatego czy to grając w inne gry, staram się zawsze przetrzymywać te pieniądze na tą czarną godzinę. I niekiedy się to bardzo opłaca. Dobra, wróćmy do run. No, oczywiście zawsze ktoś przeszkodzi. Runy! No to jest taki wspomagacz. No, w każdej gierce praktycznie rzecz biorąc runy wspomagają bohatera. Tutaj jak widać maksymalny level runy, jaki mogę zrobić na niektórych postaciach, to jest 27, ale postaramy się wziąć jakąś niższą postać. No dobra, weźmy którąś z tutaj, które nie mają. No chociażby o właśnie niebieska wiedźma. Ok, jak widać zdrowie ma 12 z 27. O, i tu się uaktywniają nam właśnie te kryształy run. Ta daje 50, ta daje 250, ta daje 50. I ładując coraz to więcej, jak widać tutaj, poziom idzie w górę. Co to daje? Oczywiście za użycie tych run jeszcze trzeba zapłacić. No, wzrosło jej HP, czyli life. I tak prawdę powiedziawszy, no tutaj mamy life, tutaj mamy chyba magię. A co to jest agility, czyli zręczność plus jeszcze obrażenia, tak? No, jeżeli wymaksujemy, oczywiście te runy kosztują i też tak za dużo ich nie dają, a żeby je nazbierać, to też trzeba się troszkę postarać. Jeżeli te wszystkie rzeczywiście... Też nie wszystkimi postaciami gramy, no mam tych 30 postaci, no ale staram się raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, może 7, 8 rzeczywiście używać, bo jak się wchodzi o tutaj w trialach na o teraz gdzie to wam pokazać, Angel Triala chyba tu, o, jeżeli będziemy wchodzić, no to uwierzcie mi, że na wyższych levelach 5 postaci to jest mało i trzeba mieć wymaksowanych co najmniej 7-8 postaci takich na niezłych levelach, żeby coś w ogóle ugrać tutaj punktowo. Tym się zajmiemy w innym odcinku, bo to dosyć fajne jest. Można dużo tam zarobić. A nie da rady wszystkich uzbroić w te runy. No to wiadomo, że runy to zawsze były w każdej grze, to coś taki dodatkowy dosyć, chociażby w Wiedźminie. To tak, w tym dodatku chyba w runy się można było pobawić, ale kosztowało to dosyć sporo.
A co Wam tu jeszcze mogę pokazać? Znowu za questy, jak widzicie, wpadło. Unowocześnij swojego Heroesa w runy. No i dostajesz 30 expa i potiona. No i tak się dostaje mniej więcej za wszystko w tej grze. O, Hero coś mi tutaj pokazało. Prawdopodobnie Krwawa Baronowa, ja tak ją nazywam. No jest. Jest na drugim levelu gwiazdkowym, jeżeli tak powiedzieć. O, tak z automatu wygląda dokładanie tych itemów. Oczywiście na tym levelu ja tych najtańszych itemów dużo nazbierałem, więc automatycznie mogę ją upgrade'ować. Zobaczcie, jak to wygląda. Auto je załadujemy. Po załadowaniu zaświeciło nam się pole promocja. No i ona przechodzi z takiego, można powiedzieć, żadnego koloru na zielony. I dodatkowo otrzymuje nowy skill. I teraz tak, pokażę Wam, co się dzieje, jeżeli nie wbijemy naszej postaci na ten level, który w poprzednim odcinku właśnie powiedziałem, że jest uzależniony. To jest level i taki podlevel. Ten level normalny, taki punktowy. Jeżeli nie wymaksuję jej, powiedzmy, do levelu 9 tu jest potrzebne, no to się zrobi coś takiego. Po prostu mam tą rzecz, ale nie będę mógł jej włożyć. To więc wtedy musimy się przenieść na trening, wybrać ją. Baronowa, gdzie ona jest? Pewnie będzie na samym dole, no, zielona jest słabsza. No i tak, zielone to już tłumaczyłem, na tym polega, ale zobaczcie, co się stanie, jak użyję jedną czerwoną. Widzicie, wskoczyła automatycznie na 20 level. Użycie takich dwóch, no jest 24. Nie używam tego, ponieważ tą postacią prawdopodobnie nie będę grał. Chcę wam tylko pokazać, jak to ogólnie wygląda. No teraz wrócimy z powrotem. Pach, pach, pach. No, zajechałem za daleko. No i jak widać, świeci nam się już dostępność. Znowu ładujemy. Kolejna promocja. Zielona z jedną kropelką, tak? Ja to tak nazwałem. No i tutaj znowuż mogę załadować, ale już tutaj brakuje nam elfiego hełmu. To jest dosyć pożądany item i to praktycznie rzecz biorąc większość postaci to potrzebuje. Nie będę się bawił w zbieractwo, ale pokażę, jak zbieractwo działa. Klikamy, brakuje nam elfiego hełmu, klikamy na niego. Otwierają nam się krainy, w których ten elfi, za daleko, ten elfi hełm jest dostępny. Tutaj na przykład 66, ale w dwóch mogę odwiedzić. No to bierzemy to. I teraz jest coś takiego. Mogę zagrać, czyli wybrać opcję fight, pójść normalnie postaciami i zacząć dropić, no ale umówmy się, że przy takiej ilości postaci wyzbieranie 5 elfich hełmów, żeby stworzyć powiedzmy no tam coś jednego, czy scalić je, no to to jest Dużo czasu zajmuje, że tak powiem w skrócie. Więc jest opcja Blitz, czyli takie przyspieszenie. Żeby skorzystać z opcji Blitz, a wymagany jest chleb. <laughs> Dziwne to jest. W każdym razie na skorzystanie z jednej opcji Blitz wymaganych jest 6 chlebów. Jak widać na górze, no tych chlebów mam dosyć sporo, bo to jest ponad 3000. Je też się bardzo łatwo zbiera. No ale <laughs> uwierzcie mi, że to jest elfi hełm i on jest dosyć łatwy w zdobyciu. Poza tym potrzebuję ich 5. Na późniejszych levelach Wam pokażę, co się dzieje i co jest potrzebne mniej więcej. Na późniejszych levelach koszta rosną. Tak naprawdę powiedzmy, o tutaj chociażby to, żeby to zrobić, potrzebuję 20 Dragon's Eye'ów, a uwierzcie mi, że one za jedno kliknięcie, koszt, gdzie to pokaż się, mogę powiedzmy wejść na tą, o, również jest koszt 6 chlebków i mogę użyć opcji Blitz, ale czy dropnie mi za pierwszym razem? Sorry, nie. Więc 6 chlebków poszło się, że tak powiem, rypać. Kolejny Blitz, to już 12 w plecy, nie ma. Kolejny, nie ma. Kolejny, dopiero dropło. Czyli zobaczcie, jaka to jest strata w chlebach. I uwierzcie mi, przepuszczenie 1000 czy 1500 chlebów to jest just like that. A no tak mniej więcej zdobywa się itemy. Powinienem to w poprzednim odcinku opowiedzieć, ale no nie da rady, tak prawdę powiedziawszy. No jak widzicie, to jest RPG z krwi i kości. No niby smartfonowy, ale naprawdę można się tutaj zagłębić i to bardzo fajnie. Jeżeli ktoś lubi tematykę Final Fantasy, albo nie wiem, czy grał w siódemkę, ósemkę, dziewiątkę i tak dalej, chociaż dla mnie to siódemka i dziewiątka to są fajne, ale numer 1 u mnie to jest Final Fantasy Tactics, którą gierkę przeszedłem wzdłuż i wszerz, mając, nie wiem, tam 18-19 lat. Widzę wiele elementów z tamtej gry tutaj. Ktoś może powiedzieć, gdzie ty widzisz te elementy? Nie wiem, mnie się po prostu to wszystko podoba. I gdzieś tymi wspomnieniami się cofam grając tą grę. Chyba wygląda na to, że w dzisiejszym odcinku w dalszym ciągu sobie nie połupiemy jeszcze. No, widzicie, kolejne claimy. O, i tak się właśnie cały czas gromadzi te gifty. Dobra, wiecie co? No, czas tutaj nagli. A nie mogę zbyt dużo też rozgadywać się. A to będzie taki pośredni odcinek znowu w tym dzisiejszym, tak prawdę powiedziawszy, nie poszliśmy do przodu. No ale uwierzcie mi, za daleko też nie dojdziemy, bo jak tak mówiłem w poprzednich, z poziomem przygód ja ciągle stoję. A wymagany mam poziom 61, żeby ruszyć w ogóle z miejsca. W Elite to pokażę, mam nadzieję w następnym, że to jeszcze jestem za słaby. Mam 59 level, także no, zostaje nam tutaj trial albo arena.
A w dzisiejszym odcinku to wszystko. Już się ktoś dobija. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnym. Cześć.